Wolność słowa pyta, jeśli jeszcze kilka miesięcy temu Rafał Trzaskowski opowiadał, że państwo polskie nie powinno robić żadnych regulacji wobec kryptowalut, a dziś Koalicja Obywatelska nazywa każdego, kto nie chce przyjąć rządowej ustawy regulacyjnej kryptowaluty, od szkodników działających w interesie Putina. To dlaczego chcieliście takiego szkodnika zrobić prezydentem Polski?
Pani redaktor, trudno mi zweryfikować tą wypowiedź.
Panie prezydencie, ja mam pytanie odnośnie kryptowalut. Co pan uważa w tym temacie, odnośnie inwestycji i czy państwo powinno wprowadzić jakieś regulacje w tym temacie? Dziękuję.
Dziękuję ci za to pytanie. Żadnych regulacji. Znaczy państwo powinno się odczepić od ludzi, którzy inwestują, bo każda inwestycja jest sensowna.
Musiałabym się przyjrzeć już wszystkim wypowiedziom Rafała w tym zakresie.
I państwo powinno swoje ręce z dala od tego trzymać.
Dzisiaj, kiedy widzimy chociażby to, co się dzieje na koncie pana Mentzena, który nawet sam nie wie, co się na tym koncie dzieje, to chyba u państwa powiedział, że nie wie, ile ma pieniędzy na koncie, czy to jest 13 milionów, czy może więcej w kryptowalutach.
Państwo powinno się odczepić od ludzi, którzy inwestują, bo każda inwestycja jest sensowna. Drodzy Państwo, i dzisiaj powinno nam zależeć na tym, żeby tych inwestycji było jak najwięcej. I akurat jest tak, że rzeczywiście sporo młodych ludzi inwestuje w kryptowaluty. No ci, którzy zainwestowali lata temu, to dzisiaj się całkiem nieźle mają. W związku z tym wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby tych restrykcji i regulacji było jak najmniej albo w ogóle.
Pamiętam, jak Nawrocki mówił po pierwsze Polacy, a dzisiaj widzę, że mówi po pierwsze wetujemy i przeszkadzamy rządowi, ale po drugie pomagamy swoim, czyli właśnie tym, jak patrzymy trochę konfederatom, którzy mają miliony na swoich kontach.
Ale z drugiej strony państwo jakoś nie zapobiega.
I państwo powinno swoje ręce z dala od tego trzymać.
Dziękujemy.